Cześć, witam Was. Taki nietypowy temat, może wkurzył Was kiedyś ksiądz albo katechetka na lekcji religii? Mnie tak. I to nie na lekcji, tylko kiedyś byłem w kościele i dzieci miały komunię, katechetka tak po nich ryczała, a ksiądz zawsze mnie wkurza na kolędzie, jak gada głupotę, a czasami tego robi. I tutaj Wam chcę sprzedać jeden sposób na wkurzenie kogoś na lekcji religii, kto prowadzi z Wami tą lekcję. Może być to ksiądz, jeżeli on to robi, może być to katechetka, jeżeli ona prowadzi lekcję religii. Jeżeli nie chcesz, to oczywiście tego nie rób. Trzeba zadać prowadzącemu lekcję religii pytanie. Pytanie będzie następujące. Kiedy powstaje człowiek? I tu nie chodzi wcale o biologię, tylko o religię. Ksiądz wam wtedy może odpowiedzieć, co on się tak kręci? A, zapomniałem cię przedstawić, sorki. To jest Franek, nie Franek Kimono, tylko po prostu Franek. Tak się nazywa. No i on mi telepatycznie odpowiada na to pytanie. Franek nie jest zbyt mądry, mimo że ma duży łeb. Dlatego znalazł tylko jedną odpowiedź. Odpowiedź jest taka. Właśnie, że zadajecie księdzu pytanie, kiedy powstaje człowiek. I ksiądz odpowiada, że człowiek powstaje w wyniku połączenia komórki jajowej, no zna się na przyrodzie, na biologii, z plemnikiem lub w okresie zarodkowym. Ale rzadko wam tak ksiądz odpowie, ale Franek się trzęsiesz coraz bardziej. Nie uciekaj, nie uciekaj od odpowiedzialności. W końcu ty to wymyśliłeś. No tak, na czym to przerwaliśmy? Aha, już wiem. Najczęściej ksiądz odpowie, lub katechetka dodaje, że człowiek powstaje w wyniku połączenia właśnie komórki jajowej, a już to powtarzam się, z plemnikiem lub w okresie zarodkowym. Natomiast nie powie wam, że dopiero po uformowaniu układu nerwowego, bo to jest sprzeczne z ich doktryną, z doktryną Kościoła, więc ta pierwsza odpowiedź będzie. No to wtedy wy pytacie się, czy wie, to są bliźniaki jednojajowe. Jak powstają. Ksiądz wam może powiedzieć, że nie wie, a jak odpowie, że wie, no to zapytajcie się, jak powstają. Jeżeli ksiądz wam odpowie, tak jak ja wam teraz to powiem, no to dyskusja urywa się i nie macie dalej o czym dyskutować, bo ksiądz ma takie samo zdanie jak wy i nie jest za bardzo z prawami narzuconymi przez Watykan, przez Kościół. Natomiast jak odpowie, że nie za bardzo, to mu wtedy tłumaczycie, że powstaje człowiek najpierw, czyli komórka jajowa łączy się z plemnikiem, powstaje zygota, ale dużo dzisiaj nauki.
I ta komórka dalej się rozmnaża. Powstają jakby takie trzy warstwy komórek, a najpierw jedna, potem dwie, potem trzy. I to się nazywa wtedy zarodek. Przy okazji Wam troszeczkę tutaj bioli sprzedaję. I w okresie tego rozwoju zarodkowego, albo z tej zygoty, ten człowiek dzieli się na dwoje. I to będą bliźniaki jednojajowe, oczywiście po urodzeniu. One będą identyczne pod każdym względem w momencie urodzenia. Dopiero potem, jak będą różnie żyć, na przykład jeden dużo je, drugi mało, no to się zaczną troszeczkę różnić, ale czyli życie wymusi na nich różnicę, ale genetycznie, to tak naukowo powiem, bliźniaki jednojajowe są takie same. To tak jakby kogoś sklonować. To są po prostu klony tej samej osoby. I teraz zapytajcie pytanie, czy jak powstaje człowiek, to od razu ma duszę. Ksiądz oczywiście odpowie lub katechetka, że tak. No to wytłumaczcie mu teraz, czy księdzu lub jej, katechetce, jak powstają bliźniaki jednojajowe i zapytajcie się, co się dzieje z duszą. I tu możecie powiedzieć, że jest kilka wariantów tego, że dusza ucieka całkowicie, że oni są bez duszy. Bliźniaki, nie obrażajcie się, bo to są tylko takie głupie dywagacje. Oczywiście to was nie dotyczy. To dotyczy księdza lub katechetki. Po drugie, jeden z nich ma duszę, drugi nie ma. Po trzecie, dusza dzieli się na dwa. No i ksiądz w tym momencie się wnerwi. Jeżeli was ten temat zaciekawił, to ja mogę go bardziej rozwinąć. On uczy się, Franek. On w sumie ma ten łeb nie od parady, że tak powiem, ale wiedzy jeszcze aż takiej nie ma. Ja troszeczkę od siebie dopowiadam, bo coś na ten temat wiem. Chodzi tylko właśnie o tą duszę. Niech wam ksiądz lub katechetka odpowie. A może być tak, że się wnerwi i o to wam chyba chodziło, czy mi, albo po prostu zacznie myśleć i będzie jeszcze gorzej, bo może przestać wierzyć, a wtedy będzie mu się ciężej żyło, bo już będzie wiedział, że całą dobroć musi sprzedać tutaj, na ziemi, a nie przenieść do nieba. Ale temat narzuciłem. Pewno nic z tego nie zrozumieliście, ale to nic. Jak będzie jakieś zainteresowanie, to nie tylko Franek, ale poproszę też i innych mądrych pluszaków, chociaż on nie jest pluszakiem, może dlatego tak dziwnie odpowiada. I cały czas mi się tutaj rusza na tym ekranie, no ale przynajmniej coś się dzieje.
Ja bym miał tyle, jeżeli chodzi o ten jeden sposób na wnerwienie księdza lub katechetki. Polecam jeszcze w ogóle poczytać sobie na ten temat, żeby mieć jakąkolwiek wiedzę i zapytać się wcześniej, przed tą lekcją, co Kościół uważa o duszy, kiedy ona powstaje, bo ja nie jestem pewny. No to tyle, trzymajcie się zdrowo, cześć.